Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Uwaga, uwaga, Franiu, uwaga, patrz.
Wow!
A, ile lat, ile lat, ile latek żyjesz nam, no i nic.
Mamo, zmień temat, zmień temat, zmień temat, bo wpadnę w grobowy nastrój.
Nieważne ile ma się lat, ważne na ile się wygląda. A ty wyglądasz rewelacyjnie, prawda, Max?
Wspaniale.
Boże, o Boże, o Boże! O Boże, jak się cieszę! Teraz, kiedy moje życie się kończy, to twoje się zaczyna.
A propos końca, mam dla ciebie niespodziankę.
Mm, mamo, co to jest?
Pomyśl słowo nieruchomość.
Mieszkanie?
Coś mniejszego.
Kawalerka?
I jeszcze mniejszego.
Miejsce na cmentarzu?
Mhm.
O.
Porzucił ją zimny drań, co salon sukien ślubnych miał. Nie miała dokąd udać się, jej świat zawalił się. Wtem Skalskich dom, to w nim znalazła kąt. Choć nie było łatwo, nie, choć nie było łatwo. Ona ma swój styl, co rozbraja wszystkich. Ona dobrze wie, ona sposób zna, jak rozbawić bliskich. Ona ma swój wdzięk.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marek Kochanowicz, właściciel zakładu. Przepraszam bardzo, że kazałem pani na siebie czekać.
Ale nie ma sprawy. <laughs> Pewnie pańskim klientom zazwyczaj się nie śpieszy.
Cześć, Mareczku.
Cześć, Teresko. Co u ciebie?
Wszystko dobrze. A to moja córcia, Frania.
To wy się znacie?
Nie no, myśmy się poznali na pogrzebie, tak się szczęśliwie złożyło.
Mamo, zamorduję cię.
Ale
Zaplanowałaś to wszystko?
nie trzeba mnie będzie daleko.
Nie, nie, jeszcze nie nadszedł. <laughs>
Ja widzę, że macie naprawdę wiele wspólnego. Frania, jak zrobi komuś makijaż, to zapiera dech w piersiach. I ty też, jak zrobisz komuś makijaż, to no to po prostu nikt nie oddycha.
Błagam cię, mamo, błagam cię.
Mareczku, zobacz, a to moja Frania na przedstawieniu balladyny. Czyż nie słodki cukiereczek? Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Umpa, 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 umpa.
To się zaraz skończy zbrodnią.
Jeśli trzeba, no trudno, trudno, zwrócę pieniądze, ale może jeszcze yy, da się pani skusić.
Mm, no dobra, niech pan kusi. <laughs>
Do tych dwóch miejsc dorzuciłbym piękny nagrobek gratis z cudownym widokiem na słoneczną stronę cmentarza.
A, nie ma głupich. Tam strasznie śmierdzi od oczyszczalni ścieków, a poza tym wściekle hałasują tiry.
Ale naprawdę nie mieliśmy żadnych skarg.
<laughs> Panie Marku, śmierć w pana ustach brzmi tak bardzo przyjemnie, ale wolałabym jej nie planować aż z takim wyprzedzeniem. <laughs>
No to może dziś wieczorem. Miałem na myśli wspólny wieczór.
Marek, hej, rodzina dom, Marek, Marek, rodzina dom, do widzenia.
Zaraz, stop! Gdzie tu, panno Franiu? Nie, co to za maniery? Wejdźcie do środka, zapraszam do salonu. Tak, tak, tutaj. E, e, Konrad zrobił pyszną kremację z truskawkami. E, krem z truskawkami. E, do tego sok z grejpfruta. E, z grejpfruta?
A ja mogę iść z wami?
Po moim trupie. Przepraszam. <laughs> Już idziemy. <laughs> Idziemy, idziemy. Nienawidzę was.
I za co? Karawan.
No <laughs> i do tego czarny.
A jaki byś chciał?
Drżąc z podniecenia, zajrzała mu głęboko w oczy. Ruchem ręki uwolniła swą płeć z krępującej ją bielizny, którą następnie złożyła ładnie w kosteczkę i grzecznie położyła się spać.
A ty, Zuziu, jeszcze nie śpisz?
Frań tak świetnie czyta, że nie mogę jej wyłączyć. A ja już odrobiłam historię. Rozbiory Polski.
Trzeba robić przynajmniej jeden dobry uczynek dziennie.
Tak dużo?
Tak, to najmniejsza jednostka. Nie da się zrobić pół dobrego uczynku.
Wiesz co, Konrad? Ja zdałem sobie sprawę z tego, jak bardzo dzieci będą pokrzywdzone, jeżeli Frania od nas odejdzie.
Nie panikujmy, to, to tylko randka. Była zmęczona, chciała trochę odpocząć, jak niektórzy.
Przecież to jest tylko przedsiębiorca pogrzebowy.
To...
A wiesz co, w ogóle myślę, że między nimi niczego nie będzie.
Rzeczywiście, nie ma między nimi niczego. A no, ona chyba coś wie na ten temat. Myślę, że więcej od pana.
No właśnie, dlatego chciałem cię prosić, żebyś jako, jako głowa personelu, jako doświadczony um, przełożony, żebyś uświadomił pannie Frani zasady panujące w tym domu. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Prosiłbym o kilka bliższych szczegółów.
Wiesz, no, żadnych zwierząt, hałasów żadnych, mężczyzn żadnych w jej pokoju.
A, teraz wszystko jasne.
Powiesz jej to?
W żadnym wypadku.
Wiesz co? Niewdzięcznik jesteś. Z innymi nianiami nie było tyle problemu.
No, tak, to prawda, chociaż niania Regina była całkiem przystojna.
Pamiętam, że podobały ci się jej baczki.
Dzień dobry, Konradzie.
Proszę.
O, dziękuję. Umieram z głodu.
Chusteczkę?
Hmm, jaka zmiana. Żadnych złośliwych uwag. A gdzie jest Max?
Omawia z panną Franią możliwości uprawiania seksu w jej pokoju.
O.
Tak, i jako gospodarz domu chciałem pani powiedzieć, że ja, ja mam wobec pani pewne oczekiwania.
Panie Maksymilianie, albo mi się wydaje, albo coś mi umknęło z naszych postanowień. <laughs>
Nie, źle mnie pani zrozumiała, naprawdę, to, to w złą stronę to poszło, w, w kierunku takim złym. Ja chciałem porozmawiać yy, o pani chłopaku.
No nie nazwałabym go moim chłopakiem.
No tak, ale on jest twoim znajomym, nie moim i jest yy, chłopakiem.
Panie Maksymilianie, pokój Małgosi jest kilka metrów dalej.
Ale już z Gosią gadałem o tych sprawach.
No mam nadzieję... No co za zbieg okoliczności.
Hej, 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 hej. No, ja ci dziękuję, że się tutaj spotykamy. Naprawdę, podskoczyłbym swoim karawanem, ale akurat był w trasie.
Nie ma sprawy, naprawdę.
Mm.
<laughs> Pomogę ci zamknąć zakład. <laughs>
Mm.
A, wow, ty Marku, ty nocny, ty. A, <laughs> myślisz, że to dobre miejsce?
No cóż, <clears throat> czemu nie?
Ta, ta, ta rumienka wydaje się całkiem wygodna. Ała.
A wiesz, co kocham w tobie najbardziej?
Hmm?
To, że masz takie niezwykłe poczucie humoru.
<laughs> Dzięki, ty też.
Naprawdę?
No, pewnie. Biorąc pod uwagę wybrany zawód. <laughs>
Tylko że ja mam dosyć tego smutku od, od rana do wieczora.
O. <laughs> Może powinieneś to rzucić w diabły.
No i właśnie to robię. Klaun.
Co?
No idę na studia cyrkowe.
Aha.
No, ja, ja, ja kocham rozśmieszać ludzi.
Rozumiem.
<laughs> No Franio, ty się nie śmiejesz?
Śmieję i on, piękny domek, taka trzódka dzieci, rumianych, ślicznych, grill, ławeczka, firaneczki, wszystko trafił szlak.
Właśnie. No tyle, że ja nie wybiegałam w planach poza najbliższy weekend.
Cześć dziewczyny. O, lody, ciastka. Kłopoty z facetami?
Nienawidzę Piotrka. Już się z nim nie zadaję.
Telefon. Piotr do pani Małgorzaty.
O Boże! O mój Boże!
Młodość, młodość.
A właściwie to co się stało? E, czyżby znajomość z grabarzem <laughs> okazała się aż tak makabryczna?
Wie pan, na początku mnie trochę spinał, no ale potem się przyzwyczaiłam, no ale niestety okazał się klaunem.
Mhm. Ale jak?
Dosłownie.
Ale dosłownie to jak?
Normalnie. Czerwone spodnie, czerwone włosy, takie wielkie buciory. No co mam zademonstrować?
No, proszę.
Poślubić klauna. Na okrągło w życiu cyrk.
Normalnie.
Cały świat kocha klaunów. Czemu ty nie możesz?
Sto
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Uwaga, uwaga, Froniu, uwaga, patrz.
Wow!
A, ile lat, ile lat, ile latek żyjesz nam. No i nic.
Mamo, zmień temat, zmień temat, zmień temat, bo wpadnę w grobowy nastrój.
Nieważne ile ma się lat, ważne na ile się wygląda. Ty wyglądasz rewelacyjnie, prawda, Max?
Wspaniale.
Boże, o Boże, o Boże! O Boże, jak się cieszę. Teraz, kiedy moje życie się kończy, to twoje się zaczyna.
A propos końca, mam dla ciebie niespodziankę.
Mm, mamo, co to jest?
Pomyśl słowo nieruchomość.
Mieszkanie?
Coś mniejszego.
Kawalerka?
I jeszcze mniejszego.
Miejsce na cmentarzu?
Mhm.
O.
Porzucił ją zimny drań, co salon sukien ślubnych miał. Nie miała dokąd udać się, jej świat zawalił się. Wtem Skalskich dom, to w nim znalazła kąt. Choć nie było łatwo, nie, choć nie było łatwo. Ona ma swój styl, co rozbraja wszystkich. Ona dobrze wie, ona sposób zna, jak rozbawić bliskich. Ona ma swój wdzięk.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Marek Kochanowicz, właściciel zakładu. Przepraszam bardzo, że kazałem pani na siebie czekać.
Ale nie ma sprawy. <laughs> Pewnie pańskim klientom zazwyczaj się nie śpieszy.
Cześć, Mareczku.
Cześć, Teresko. Co u ciebie?
Wszystko dobrze. A to moja córcia, Frania.
To wy się znacie?
Nie no, myśmy się poznali na pogrzebie, tak się szczęśliwie złożyło.
Mamo, zamorduję cię.
Ale
Zaplanowałaś to wszystko?
nie trzeba mnie będzie daleko.
Nie, nie, jeszcze nie nadszedł. <laughs>
Ja widzę, że macie naprawdę wiele wspólnego. Frania, jak zrobi komuś makijaż, to zapiera dech w piersiach. I ty też, jak zrobisz komuś makijaż, to no to po prostu nikt nie oddycha.
Błagam cię, mamo, błagam cię.
Mareczku, zobacz, a to moja Frania na przedstawieniu balladyny. Czyż nie słodki cukiereczek? Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Umpa, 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 umpa.
To się zaraz skończy zbrodnią.
Jeśli trzeba, no trudno, trudno, zwrócę pieniądze, ale może jeszcze yy, da się pani skusić.
O, no dobra, niech pan kusi. <laughs>
Do tych dwóch miejsc dorzuciłbym piękny nagrobek gratis z cudownym widokiem na słoneczną stronę cmentarza.
A, nie ma głupich. Tam strasznie śmierdzi od oczyszczalni ścieków, a poza tym wściekle hałasują tiry.
Ale naprawdę nie mieliśmy żadnych skarg.
<laughs> Panie Marku, śmierć w pana ustach brzmi tak bardzo przyjemnie, ale wolałabym jej nie planować aż z takim wyprzedzeniem. <laughs>
No to może dziś wieczorem. Miałem na myśli wspólny wieczór.
Marek, hej, rodzina dom, Marek, Marek, rodzina dom, do widzenia.
Zaraz, stop! Gdzie tu panno Franiu? Nie, co to za maniery? Wejście do środka, zapraszam do salonu. Tak, tak, tutaj. E, e, Konrad zrobił pyszną kremację z truskawkami. E, krem z truskawkami. E, do tego sok z grejpfruta. E, z grejpfruta?
A ja mogę iść z wami?
Po moim trupie. Przepraszam. <laughs> Już idziemy. <laughs> Idziemy, idziemy. Nienawidzę was.
I za co? Karawan.
No <laughs> i do tego czarny.
A jaki byś chciał?
Drżąc z podniecenia, zajrzała mu głęboko w oczy. Ruchem ręki uwolniła swą płeć z krępującej ją bielizny, którą następnie złożyła ładnie w kosteczkę i grzecznie położyła się spać.
A ty, Zuziu, jeszcze nie śpisz?
Frań tak świetnie czyta, że nie mogę jej wyłączyć. A ja już odrobiłam historię. Rozbiory Polski.
Trzeba robić przynajmniej jeden dobry uczynek dziennie.
Tak dużo?
Tak, to najmniejsza jednostka. Nie da się zrobić pół dobrego uczynku.
Wiesz co, Konrad? Ja zdałem sobie sprawę z tego, jak bardzo dzieci będą pokrzywdzone, jeżeli Frania od nas odejdzie.
Nie panikujmy, to, to tylko randka. Była zmęczona, chciała trochę odpocząć, jak niektórzy.
Przecież to jest tylko przedsiębiorca pogrzebowy.
To...
A wiesz co, w ogóle myślę, że między nimi niczego nie będzie.
Rzeczywiście. Nie ma między nimi niczego. A no, ona chyba coś wie na ten temat. Myślę, że więcej od pana.
No właśnie, dlatego chciałem cię prosić, żebyś jako, jako głowa personelu, jako doświadczony em, przełożony, żebyś uświadomił pannie Frani zasady panujące w tym domu. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Prosiłbym o kilka bliższych szczegółów.
Wiesz, no, żadnych zwierząt, hałasów żadnych, mężczyzn żadnych w jej pokoju.
A, teraz wszystko jasne.
Powiesz jej to?
W żadnym wypadku.
Wiesz co? Niewdzięcznik jesteś. Z innymi nianiami nie było tyle problemu.
No, tak, to prawda, chociaż niania Regina była całkiem przystojna.
Pamiętam, że podobały ci się jej baczki.
A, dzień dobry, Konradzie.
Proszę.
O, dziękuję.